Frontline Edition. Ja nazywam się Colt i dzisiaj spróbujemy odnaleźć swój czołg. Ja nie ukrywam, że wcześniej zrobiłem tą ankietę, teraz chciałem by wam pokazać, co by się stało, gdybyście wy to powiedzmy sami mogli zrobić. Link do quizu będzie w opisie filmu. Załóżmy, że mój styl gry jest agresywny, na szybkości i na flankerze. Więc jak widzicie, w tym wypadku, gdybym to robił pierwszy raz, otrzymałbym Lansena C. Jest to czołg premium 8 poziomu szwedzki i ten oto kod musimy sobie wpisać w zakładce aktywuj kody. Tak jak ja mówiłem, ja ten kod już aktywowałem, więc jak widzimy, drugi raz kodu nie można aktywować, ale jeżeli interesuje Was konkretny czołg, żebyście nie stracili tej szansy poprzez wypełnienie ankiety, to na stronie Ricochet Info jest oczywiście wszystkie kody, dostępne kody, jakie możemy uzyskać. Tylko przypominam, możecie wybrać jeden kod tych, które mamy dostępne, czyli tam na T54, na przykład na Carnarvona albo ewentualnie na LC Evena, jeżeli ktoś Was chciałby mieć ten czołg na testy, także proszę bardzo, taki szybki odcinek. Także przypominam, albo liczycie na farta i wypełniacie sobie ankietę tak jak wy czujecie, ewentualnie możecie po prostu wpisać jeden z dostępnych kodów, który jest podany tutaj na tej stronie. Taka ciekawostka. Postaramy się więcej tego publikować, jeżeli coś będzie ciekawego odnośnie czołgów na linii, no to po prostu taki szybki odcinek. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tego typu filmach i widzimy się w kolejnym materiale.